Witam Cię serdecznie, nazywam się Piotr Stożek, jestem współwłaścicielem firmy TelePoland. W TelePoland zajmujemy się obniżaniem rachunków telefonicznych naszych klientów. Zdecydowałem się na nagranie tego materiału, aby opowiedzieć Ci o rewelacyjnej ofercie telefonii komórkowej w roamingu, która obecnie jest w naszej ofercie dostępna. Chodzi o usługę Tani Roaming G S M. Co to jest Tani Roaming G S M? Otóż jest to po prostu karta SIM, którą używasz, wkładasz do swojego telefonu w momencie przekraczania granicy i dzięki temu Twoje rozmowy mogą być zdecydowanie tańsze za granicą. O ile te rozmowy są tańsze? Otóż w Unii Europejskiej oszczędności, jakie możesz osiągnąć, to jest średnio około czterdzieści procent, a poza Unią Europejską te oszczędności są zdecydowanie wyższe jeszcze i mogą sięgnąć nawet dziewięćdziesiąt procent tego, co oferują operatorzy komórkowi w Polsce. Także bardzo duże oszczędności możliwe do uzyskania. Zasięg sieci również jest istotny. Tutaj mam informację o tym, że zasięg jest bardzo dobry, ponieważ współpracujemy z ponad stu osiemdziesięcioma krajami, czyli działamy w stu osiemdziesięciu krajach. Mamy podpisane umowy z ponad pięciuset siedemdziesięcioma operatorami komórkowymi na całym świecie. Także masz alternatywę, będąc za granicą, moż-, możliwość korzystania nawet w jednym kraju z kilku operatorów. Kolejną ważną, y, rzeczą, y, są, y, jest to, że nie ma umowy. To jest usługa prepaid. Korzystasz z niej wtedy, kiedy naprawdę tego potrzebujesz, kiedy jesteś za granicą. Natomiast w momencie, kiedy jesteś w Polsce, możesz tą kartę schować do szuflady i nie używać jej. Zakupując zestaw startowy, masz kwotę stu pięćdziesięciu złotych brutto do wykorzystania. Z tego jest pięćdziesiąt złotych na rozmowy. Natomiast każde kolejne doładowanie powoduje, że jest już sto procent kwoty do wykorzystania. Każde doładowanie również przedłuża konto o rok, więc nie musisz się obawiać o to, że stracisz numer, czy ważność karty ulegnie przedawnieniu. Każde doładowanie przedłużają o kolejny rok. Dla kogo jest ta oferta? Oferta jest skierowana do wszystkich z Państwa, do wszystkich osób, którzy wyjeżdżają czy planują wyjechać za granicę. Czy to jest wyjazd biznesowy. Zawsze każda osoba, która wyjeżdża za granicę, powinna taką kartę, taką kartę się zaopatrzyć, jeżeli potrzebuje, ma potrzebę dzwonienia czy też utrzymywania kontaktu ze swoimi klientami. W dalszej części materiału opowiem Państwu, jak można bardzo dobrze wykorzystać tą kartę właśnie do utrzymania kontaktu z klientami i ograniczyć znacznie swoje rachunki.
Kolejna grupa do, docelowa, do której kierujemy naszą ofertę, to są firmy transportowe, firmy, które zatrudniają kierowców, którzy podróżują po całej Europie czy po całym świecie. Dla nich ta oferta również jest idealna. Mogą utrzymywać, firma może utrzymywać bardzo tanio kontakt z tymi kierowcami. Jednocześnie kierowcy mają możliwość kontaktowania się ze swoimi rodzinami również w bardzo atrakcyjnych cenach. Ostatnią grupę docelową, którą, do, na, o której chciałbym Państwu powiedzieć, na którą się nastawiamy, moim zdaniem bardzo istotną grupę docelową, to są wszystkie osoby, które mieszkają, Polacy, którzy mieszkają za granicą, wyjechali w celach zarobkowych, czy też w, do rodziny. Oni również powinni korzystać z tej karty G S M i zaraz powiem dlaczego. Otóż to jest kolejna ważna cecha. Drodzy Państwo, karta ma przypisane do siebie domyślnie dwa numery telefoniczne. Po pierwsze stacjonarny numer polski, po drugie numer brytyjski, który, który służy również do logowania na konto internetowe. I dzięki temu, że karta ma przypisane dwa numery stacjonarne, mamy możliwość taką, każda osoba przykładowo będąca w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii, może posługiwać się obydwoma numerami naraz. Czyli z jednej strony Polacy mogą, rodzina z Polski może zadzwonić na ten numer polski stacjonarny, który jest przypisany do karty komórkowej i wykonać połączenie w cenie rozmowy stacjonarnej. Przeważnie to są już rozmowy w tej chwili albo jakieś pakiety minut, albo rozmowy są możliwe za darmo u niektórych operatorów komórkowych, czyli de facto osoba z Polski może zadzwonić całkowicie za, za darmo, a my odbieramy to połączenie również w bardzo atrakcyjnych cenach. Jednocześnie, będąc w Wielkiej Brytanii, możemy korzystać z numeru brytyjskiego, czyli jesteśmy osiągalni dla ludzi, którzy są w Wielkiej Brytanii pod naszym angielskim numerem telefonicznym i to wszystko jest w jednej karcie SIM. Słuchajcie, rewelacyjne rozwiązanie. Powiem więcej, osoby, które są, mieszkają w innych krajach również, tutaj mam na myśli Niemcy, czy Norwegię, czy jakieśkolwiek inne kraje na świecie, które są w ramach naszego zasięgu, mają możliwość również przypisania sobie numerów komórkowych czy stacjonarnych numerów telefonicznych z tych krajów i mogą być również osiągalni pod tymi numerami. Maksymalnie do karty SIM można przypisać aż osiemdziesiąt numerów telefonicznych. No to jest rewelacyjne rozwiązanie. Przyznam szczerze, że ja nie słyszałem jeszcze do tej pory, być może ktoś z Państwa słyszał, ale ja nie słyszałem o takiej możliwości, żeby można było do karty komórkowej, którą używamy mobilnie, przypisać tyle numerów komórkowych. Także świetne rozwiązanie dla imigrantów, dla osób, które mieszkają za granicą, także dla osób, które nie są Polakami i często podróżują. Jeżeli macie swoich znajomych w innych krajach, którzy często podróżują, zmieniają miejsce pobytu, to ta karta również jest dla nich idealna. Tutaj mamy też ofertę skierowaną do hoteli, do ich klientów. Jeżeli przyjeżdżają do Polski, możecie im taką kartę zaproponować. Oni będą ją mogli sobie doładowywać również online w walucie obcej. Mogą sobie to doładowywać, korzystać z tego w Polsce, korzystać z tego w innych krajach, jeżeli przemieszczają się poza swoim krajem macierzystym, to również jest dla nich opłacalne i atrakcyjne. Także jak widzicie, grupy docelowe, nasi klienci to jest dosyć szerokie spektrum ludzi. Każdy, kto wyjeżdża za granicę, powinien o takiej karcie w tej chwili pomyśleć. Ja ze swojej strony mogę zapewnić, że przygotowaliśmy strony, do których Państwo dostaną kod, bezpłatne kody dostępu po zapisaniu się do formularza poniżej na dole strony. I na tych stronach postaramy się wyjaśnić maksymalnie, jak te funkcje działają, pokazać wszystkie możliwości panelu klienta, panelu korporacyjnego dla firm. I dzięki temu Państwo sami będą widzieć, mogli, będą mogli poznać te funkcje, zdecydować, czy te funkcjonalności Wam odpowiadają, czy jesteście nimi zainteresowani, ale gorąco polecam przetestować te rozwiązania u siebie w firmie, czy na swojej własnej skórze, jak to się mówi, sprawdzić, działają rewelacyjnie.